Siemano wszystkim, tutaj Valdy. Wiem, zaskakująca informacja, no ale cóż z tym zrobić. Witam Was po <clears throat> króciutkiej przerwie. Dzisiaj będziemy robić sobie panierowane pomidory. Do przygotowania naszego dania potrzebne będzie tak. Oczywiście patelnia. O, miska jakaś do trzepanka. Talerz, szklankę jakąś jeszcze weźmiemy. No i oczywiście składniki najważniejsze, czyli jajca. Dobra, jaką to ma datę to jajo? Styczeń. Kurde, idealnie. Bułka tarta i pomidor. Jeszcze pozostał nam jeden składnik, który nazywa się olej słonecznikowy. Skoro już wszystko mamy przygotowane, możemy brać się do roboty. Ja ty garnek, co ty robisz?
Weź spierdalaj.
Rozpoczynamy od jajów. Mam nadzieję, że nie będą śmierdzieć. Tak, kuźwa, idealnie. To nie będziemy tam Następne. Ja tam nawet jak trochę skorupki wleci, to co? Trochę wapnia jeszcze nikomu nie zaszkodziło. Chętnie dodałbym sól i pieprz, no ale nie mam soli i pieprzu, więc... No, jeszcze musimy... A, talerz jeszcze, bo... Na bułkę. Kuźwa, teraz weź to otwórz. O. Jedziemy z pomidorkiem. Rozdziewiczamy torbę. I teraz trzeba będzie to cholerstwo pokroić w jakiś sposób. Dobra, moment. Chyba jedną ręką to zrobić to jest małe wyzwanie, muszę powiedzieć. Chwila, może jakoś jakbym to... Dobra, jest na pół, nie jest źle. Musimy spróbować zrobić z tego plaster w jakiś sposób. Okej, pokrojony jest, mamy dwa plasterki. No to teraz co? Panieruję. Kuźwa, jak to mi wyjdzie. No, śmiesznie wygląda. Jeszcze trochę jaje. Drugi plaster. Spróbowałem ogólnie tego pomidora. Jest tak samo dojrzały jak moje poczucie humoru. Skoro upanierowane mamy, możemy zacząć smażenie. Rozkręcić gówno maksa. Troszeczkę oleju wrzucić. Taką fucking odrobinkę. I teraz czekam, aż to się rozgrzeje całe gówno. W międzyczasie oprowadzę was po mojej kuchni. Więc tak, to jest moja kuchnia. Tu jest zlew i <laughs> urządzenie gotujące. No, tu mamy te szafki z jakimiś pierdołami. Tutaj mamy... To jest lodówka, w której zbyt wiele nie ma. Powiem wam, że nie czuję się dzisiaj najlepiej, a myślę, że was to jakoś w szczególny sposób nie szokuje. O, tu mamy gwiazdę naszego show. No dobra, no to wsadzamy. No i gówno. <laughs> Nie smaży się. Tak, jeszcze przywrzyj mi, to już w ogóle będziesz zajebisty, wiesz, pomidor. Zaczyna skwierczeć. Dobra, nie przywra, jest ok, więc możemy włożyć sobie drugi. Drugi model. Mam nadzieję, że mi się to nie spali, no ale nawet jeśli, no to co zrobić? Dobra, skręcamy. Tak na 3. 3. Ok, odwracamy. Cholera, mogłem sobie kupić ketchup albo majonez. Ty, ja nie mam majonezu? Łe, nie mam. No cóż. No dobra, widzę, że są zrobione, a właściwie słyszę. No to przekładamy. Piękny, jędrny pomidorek. Zupełnie jak 16-letni cyc. Dobra, panie i panowie, to były smażone pomidory. Już wiecie, jak ich nie gotować ze mną. No i co? Do zobaczenia w następnym filmie. Nara!